Witam Państwa serdecznie. Chciałam Was zaprosić na kurs w temacie komunikacja bez przemocy w praktyce szkolnej i życiowej. Kurs jest o tyle cenny, że przygotowuje Państwa nie tylko do pracy z dziećmi, komunikowania swoich własnych potrzeb oraz żądań w stosunku do uczniów albo swoich podopiecznych, ale przede wszystkim uczy Was pewnego podejścia do życia, pewnej otwartości na drugiego człowieka i zrozumienia jego potrzeb, które w efekcie daje prawdziwą szansę na porozumienie i owocuje współpracą tak ważną właśnie w praktyce nauczycielskiej i wychowawczej. Komunikacja bez przemocy jest obecnie najbardziej propagowanym i pożądanym sposobem komunikacji w bardzo wielu placówkach, w których Państwo szukacie zatrudnienia i jesteście zatrudnieni. Także aby wzmocnić swoje kompetencje również na rynku pracy, serdecznie zapraszam do tego kursu. Kurs zakończony jest egzaminem online i wydaniem imiennego certyfikatu, który będziecie Państwo mogli dołączyć do swojego CV lub portfolio. Serdecznie zapraszam.